Witam, kochani, witam bardzo serdecznie do kolejnego czasu od piątego czerwca do dziewiętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Co Twoja dusza chce, byś wiedział, wiedziała na ten czas? No już wiecie, że ta ilustracja po prawej stronie i ta karta duszy po lewej są do Twojej własnej wiadomości. To jest dla Ciebie. Co Ci to mówi? Co Ci podpowiada Twoje serce, dusza? No, bo właśnie o to tu chodzi. Ta karta, szczególnie duszy, odwraca na głowę i mówi stop. <laughs> Obiema rękami. Bam! Trzymaj się z daleka, ja tej energii nie chcę, ja mam czegoś dosyć. Hmm? No, a co wam to podpowiada? No to jest ciekawy czas od piątego, więc Saturn już czwartego zaczął się cofać. Ok? W wodniku. Wodnik to wolność, niezależność, miłość ogólnoświatowa, przestrzeń kosmiczna. To jest coś na wielką skalę, internet i tak dalej. Ale przede wszystkim jak ja słyszę wodnik, to rozumiem wolność. Jak Saturn czy każda inna planeta zaczyna się cofać, to nie, ona nie staje się słabsza. O, może nie działa w ogóle. Nie, ona wzmacnia działanie, ale wewnątrz nas samych. A więc karma, solidne fundamenty, jak już mówiłam, ustawienie się do pionu. To będzie pokazane i albo ustawimy się do pionu, albo za nas to będzie zrobione jednym słowem. Już znacie to, co ja mówię, wiecie. <clears throat> I tak to może wyglądać. W międzyczasie do piętnastego, więc trzynastego Merkury, planeta komunikacji, przejdzie do znaku Bliźniąt. Wyjdzie z byka, wejdzie w znak Bliźniąt. Czyli to, co żeśmy sobie do trzynastego postanowili, obmyśleli jakiś plan, naprawdę wiemy teraz, czego chcemy, no to bliźnięta jak motyle. Rozfruwamy się i komunikujemy się. Ok? No i ponieważ to jest do dziewiętnastego, więc jeszcze mamy jedno ważne wydarzenie, bo czternastego mamy super pełnię księżyca w Strzelcu, tak zwany ten księżyc truskawkowy, który jest w kwadracie do Neptuna. A więc sporo się może pokazać, kochani, sporo się może pokazać, co jest nie tak w naszym życiu, naszym osobistym, ogólnym, ok? Bo Strzelec to świat.
I czegoś możemy się nauczyć. A poza tym to jest znak ognia, działania, a więc w którą gwiazdę mierzysz, ok? Miejmy nadzieję, że w stronę własnego przeznaczenia. Więc to tutaj sobie odłożymy, tak, żeby dalej ciągle to widzieć, bo jest ogromnie ważne. A co pierwsze? No, czy nie powiedziałam wolność? <laughs> Tak jest. Jak ten koń z rozwianą grzywą przez dolinę pędzi. To jest taki, ja zawsze mówię, piękny widok. Więc i tutaj mówimy o tej absolutnie bezgranicznej wolności, która przeze mnie przepływa, no i przez ciebie. A więc pragnienie wolności. Pragnienie być może uwolnienia się, co dla niektórych z nas, właśnie od tego, co tutaj jest. Ok, stop. Wystarczy. Wystarczy. Odwraca głowę. No już ja nie chcę mieć z tym do czynienia. Więc co dla niektórych z nas to dokładnie to będzie. Wolność, wolność i wolność. A więc uwolnij się od tego, co ci dokucza, co jest toksyczne, co jest dla ciebie niewłaściwe. I ten Saturn i ta super pełnia Księżyca w Strzelcu na pewno teraz pokażą, z czego już naprawdę dosyć. I odczuwam, że będziemy się uwalniać od mnóstwa spraw po to, żeby iść w stronę przeznaczenia, żeby nasza dusza dostała skrzydeł i nie były one podcinane, te skrzydła, ani rzucane belki pod nogi. Chcemy się uwolnić od tego, co nam już nie służy. Może trzeba ci tańczyć, śmiać się, odkrywać coś nowego i robić, będąc autentycznymi sobą, to, co kochacie robić. O nie spodoba się komuś, że tańczycie nagle, że robicie miny do siebie. No, przykro. <laughs> Przede wszystkim odważ się na to, na co do tej pory nie było cię stać. Może trzeba zmienić kolor włosów, bo ty właśnie lubisz być blondynką na przykład, czy szatynką, a ktoś ci mówi nie, bo ja lubię tylko blondynki, czy tylko szatynki. Bądź sobą, rób to, co jest dla ciebie dobre. Być może rzuć ramiona do góry i powiedz, Idę w swoją stronę, żeby malować, rzeźbić, kreować, co, cokolwiek by to nie było. Wolność jest wolnością. To jest coś wspaniałego. Ponieważ nie musisz być taką czy takim jak wszyscy inni. Okay? Powiedziano ci, że nie możesz. Wmawiają ci, że powinnaś, powinieneś coś. E -e, mm, mm, mm. Absolutnie nie pozwolić sobie na to, żeby być w czyjejś pułapce. Okay? Bo oni tak wymagają, bo będą mnie kochać, jeżeli ja, a nie będą mnie kochać, jeżeli... No, przykro. Ty masz możliwość, żeby wybrać swoje życie i ułożyć swoje życie według własnego rozkładu zajęć. Okay? Żeby być tym, kim się jest. I to, że o, coś powinno się, o, bo to oczekują ode mnie, zostaw to na drugi plan, może na kiedyś. Przede wszystkim przyjrzyj się temu, co cię wzmacnia, co cię uszczęśliwia, co cię czyni przepełniono, przepełnionym pasją do życia. Od czego trzeba się uwolnić, co właśnie blokuje cię przed tym. A więc bezgraniczna wolność przepływa przeze mnie. To jest twoja mantra. I idziemy do następnej wiadomości. Poddaj się. Tak, poddaj się. Mogę uwolnić się, a więc znowu wolność. Mogę uwolnić moją, kont- moją potrzebę do kontrolowania. Do tego, że to musi być tak, a nie inaczej. A już niech ci do głowy nie przyjdzie kontrolować kogoś innego. Bo ty musisz tak zrobić, bo choćby to był własny partner, partnerka. To musi być po mojemu. Często starsi rodzice tak do swoich dzieci, mimo że te już są dorosłe. Bo ja oczekuję od ciebie, bo tak było za innych pokoleń. Hmm. Teraz tak. Nie można tak naprawdę kontrolować innych, bo to jest iluzja. Ale można kontrolować siebie samą samego. Co mówisz, jak myślisz, co czynisz. I bądź dobrym tego przykładem. Każda dusza, czyli każdy człowiek ma swoją drogę przeznaczenia. Ty też.
A więc zajmij się sobą, co jest twoim przeznaczeniem. A w innych, jeżeli tu chodzi o dzieci, jest świetny sposób, żeby pomóc odkryć pociechom ich pasję, obserwując ich, co kochają robić, co mówią. A więc nie ty musisz być lekarzem albo kimś tam jeszcze innym. Nie, co kochają robić, co czyni te dzieci szczęśliwymi. To jest ogromnie ważne. Ale bez kontrolowania, bez zmuszania, bez naciskania. Okay? Bo to nic z tego nie wyjdzie na koniec. Czyli nie kontroluj innych i sobie pozwól odkryć siebie. To, kim naprawdę jesteś. Znowu polecam, co twoja dusza chce, byś wiedział, wiedziała z kartami duszy. Jeżeli już byli, był, mieliście pierwszą część, tylko karty duszy, przeszłe życia, wędrówka duszy, bo ten Saturn teraz, który się cofa, no niestety, lekcje i długie, długi karmiczne w webinarium. Karma, zrozumieć, odciąć i uzdrowić. Wszystko to na mojej stronie gorąco polecam. Bo mamy do dwudziestego trzeciego października tego roku, a więc to są miesiące, gdzie będzie dużo nam pokazane, więc lepiej pracę domową sobie e, tu przygotować, żeby nie być zaskoczonymi. No i patrzcie, i znowu break free, uwolnij się. <laughs> Już trzecia wiadomość. Wolność, wolność i jeszcze raz wolność. Uwolnij się, odzyskaj swoją młodość, zregeneruj się i fruń. A więc albo jak ten koń przez tą dolinę z rozwianą grzywą i ogonem i pędzi, szczęśliwy, wolny, albo tak jak tutaj, skrzydełka i wyfruń z tego czegoś, co tu siedzisz i tylko okno jest. Wyfruń przez to okno, uwolnij się. Wiele osób może się zasiedziało i uparło się, że ja tu będę i ja nie zmienię czegoś, mimo że uderza mnie i aż się prosi, żeby coś zrobić. No Saturn postawi do pionu. Mhm. Więc dlaczego nie samych siebie? Tutaj jest, jest ona, tutaj na tym obrazku, z dziewczyny przekształca się na kobietę mędrca. A więc, a co, uczy się? Ale także jest tutaj przekroczenie czasu i przestrzeni bez ograniczeń. Pozytywne wzorce dla zregenerowania ciała i rozwoju um, Wzrost możliwości. No kiedy ja słyszę przekroczenie czasu i przestrzeni, jeżeli ktoś jest zainteresowany tymi webinariami, wielowymiarowość i międzywymiarowe uzdrawianie i zdobywanie informacji, a to jest zdobywanie informacji od siebie samych z innych wymiarów. Bo to, co masz w tym wymiarze, tam w innych wymiarach mogą tego nie mieć, ale czego nie masz, no to właśnie e, możesz zdobyć te informacje z innych wymiarów i ja uczę, jak to zrobić. A więc e, bardzo dobre te webinaria są. Gorąco polecam, na mojej stronie link pod spodem. Następna wiadomość, o widzisz, tam były uwolnij się, a teraz transformacja. Co masz transformować? I to jest numer trzydzieści cztery. A przede wszystkim złość. Ona jest w takiej czerwonej sukience. No i co w takim razie? Co z tym jest związane? Coś powoduje, że nie masz spokoju wewnętrznego, że cię coś denerwuje, że coś cię męczy, że może chcesz coś powiedzieć, a nie możesz wydusić siebie, bo wiesz, że no jak potrząśniesz tutaj tą sytuacją, jak wywleczesz te brudy spod dywanika, jak przebijesz tego wielkiego białego słonia w pomieszczeniu, to będą konsekwencje. I czasami nie ma już odwrotu. Powiedziało się coś i koniec. No ale jeżeli coś cię w środku boli, buntujesz się tam, jest tyle złości, no to tylko tyle powiem, jeśli to kogoś z was dotyczy. Stres zabija. Właśnie takie chowanie, bo ja chcę mówić tylko o pozytywnych rzeczach, a w środku się gotuje, to jest tylko iluzja, co robisz, ok? To, to, to w ogóle sensu nie ma. Praca light worker, bo z tym często właśnie jest dużo nieporozumień, polega na prawdzie. Prawdzie o świecie, prawdzie o sobie. Coś cię denerwuje, coś w środku aż się w tobie gotuje. Musisz uzyskać równowagę duchową, jeżeli chcesz czuć się dobrze, jeżeli chcesz podjąć właściwe decyzje. No Saturn tu też może pokazać i potrząsnąć pewnymi rzeczami. Jeśli sam sama, Nie spojrzysz prawdzie w oczy. Ok? Więc to właśnie o tym mówi, że żeby, no na przykład denerwuje cię coś w twoim środowisku. To nawet nie musi być zaraz w rodzinie, w środowisku. Tu niesprawiedliwość, tam nie tak, jak powinno być. Wypowiedz się. Nie chodzi o to, żeby wojnę tu wywołać zaraz, tylko zareagować, wyrzucić to z siebie. W sposób dyplomatyczny, ale konkretny. To jest to, co mnie boli, to jest to, co jest e, dłużej niemożliwe. Żeby kreować pozytywne zmiany. Jeżeli natomiast to jest tylko w tobie siedzi i ty chcesz, marzysz o, o czymś i nie robisz tego, no też blokujesz się. Zacznij to robić. Może trzeba się od czegoś uwolnić. Od myślenia, od tego siedzenia w grajdołku swoim, na kanapie i nie ruszania się tylko, o, bo ja się obawiam zmiany, co to będzie i jak pójdzie dalej. I wykańczasz się. Ty sam, sama się dołujesz. I kreujesz złe samopoczucie, które może doprowadzić do stresu, chorób, depresji i tak dalej. A więc sama depresja. Co to jest depresja? To jest wewnętrzny bunt, bunt, złość, które są schowane bardzo głęboko. A więc czas wreszcie to zmienić. Może trzeba zmienić tę złość w pasję. Przekształcić. Okej, to ja wyrażę to w sztuce. Ja zacznę malować, ja zacznę pisać, ja zacznę mówić. Cokolwiek by to nie było. Niech ta złość wyjdzie na dobre. Być może nam wszystkim. Ale nie trzymaj tego w sobie. No i wreszcie ostatnia, kochani, wiadomość, która była do góry nogami, ale ja postawię tak, żeby było widzieć. Nazywa się Parvati. I co to takiego jest? No, to jest bogini zobowiązania, zaangażowania, miłości i jogi. A więc szczególnie kiedy ktoś ma dużo buntu w sobie albo robi wszystko i nie może odnaleźć tej właściwej drogi. No to właśnie to jest to, ta Parvati do góry nogami, która mówi ta wiadomość, że To jest tak, jak być bez kręgosłupa. Gdyby człowiekowi w ogóle wyjął kręgosłup, co to by było? No, padłoby było, jak te balony nieraz widzimy, gdzieś tam stoją i machają się we wszystkie strony. Jest jakaś, jakiś balon i postać. I gdzie wiatr powieje, tam e, i ten balon. No to tak dokładnie my się czujemy wtedy. Nie mamy żadnego obranego kierunku. Gdzie z której strony powieje, gdzie ktoś nam coś zacznie mówić, w tę stronę idziemy. Uuu, jak zaczęło lać. Dobrze, bo deszcz oczyszcza. Cudowna sprawa. Szczególnie teraz, kiedy to wszystko kwitnie. Wow, dobrze zacina. A więc może i oczyszczenie przyjdzie, bo ja na wszystko wiecie, że patrzę jako na znaki. Jeżeli człowiek nie wie, co robi, nie jest skoncentrowany, co dla niego jest ważne, to naprawdę to jest przykra rzeczywistość. Jak tu odnieść sukces? Poza tym rozwijamy się duchowo i wtedy idziemy własną drogą, drogą przeznaczenia. Spełniamy misję naszego życia. A więc, żeby to uzyskać i ten kręgosłup otrzymać, okay? Wskazana jest, wskazane jest praktykowanie medytacji przez trzydzieści dni. I tutaj wskazana jest asana, a asana ma do czynienia z jogą, czyli siedzenie w ciszy, bez ruchu, oddychać, odczuwać i na to zwrócić uwagę. Kompletna cisza, kompletny bezruch. I co do ciebie przyjdzie? Nie mówiąc już o tym, że jeżeli tutaj masz do czynienia z tą złością, to bardzo ci pomoże. trzydzieści dni. Poświęcić sobie dwadzieścia minut dziennie. Czy za jednym zasiadem, czy po dziesięć minut. Co dla ciebie jest wygodne? Najlepiej na świeżym powietrzu, w ogródku, w parku, w zupełnym bezruchu, bez nikogo dookoła. Może być i we własnym pokoju. Otwierasz okno, jest teraz ciepło, balkon i po prostu jesteś. Nie myślisz o niczym, co przyjdzie do ciebie, ale wyciszysz się i odzyskasz Ten balans wewnętrzny. Wow, kochani. Życzę z całego serca dużo spokoju, odwagi do uwolnienia się od tego wszystkiego, bo to było tu główną wiadomością. Uwolnić się od tego wszystkiego, co ci już przeszkadza, dokucza. Poczuć się wolnymi do bycia kim się jest, do spełniania swojej misji, bo każdy tu urodził się po coś i do odwagi, żeby to robić. Buziaczki, uściski i pa.